Idzie tam. Chodźmy stąd.
Wypadł ci talerz.
Ktoś się zabije. O, przypadkowo.
Albo ja...
A, nie jest tak źle. O, w oczach mam.
Jak? Ostatnio Pennywise w naszej kotłowni zrobił swój sekretny pokój. Jak się okazało, też nas tam uwięził. Ale na szczęście wydostaliśmy się, widzowie, więc zostawcie koniecznie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale, bo niedługo dobijamy do 500 000. W Pennywise'a sekretnym pokoju była także karta SD z jakimiś materiałami. Niestety z Jackiem zapomnieliśmy jej wziąć, więc dzisiaj wracamy tam sprawdzić, co jest na tej karcie.
I sprawdźmy przy okazji w ogóle, czy jest tutaj ten pomieszczenie Pennywise'a. O!
Co, posprzątane jest już?
Stary?
Co jest? Wszystko zniknęło.
Całkowicie pusto, tak.
My nie dotykaliśmy tego ogólnie.
Nie. By minęła jedna noc.
A, czekaj, bo Pennywise może specjalnie wszystko zabrał w razie, gdybyśmy kogoś wezwali. I nikt by nam nie uwierzył w to, wiesz, no wołamy kogoś, no chodźcie sprawdzić sekretny pokój Penny'ego, a tu pusto, nie? Co? Na lodówce?
Ostatnie co otwieraliśmy, to lodówka była na pewno na...
No tak, czekaj. Tu gdzieś powinna być w takim razie.
O, mamy trumnę, fajnie się chłodzi.
<laughs> Chłodzi się. Jaka zimna!
<laughs> Świeżutka, dobra.
Co jest? Penny przewiercił naszą lodówę.
Śrubą?
No.
To jakiś mechanizm był wcześniej obrony.
Nie, nie ma szans.
Poczekaj. Czekaj. Ej, jest balon. Ej, stary, wiesz, że jedyną rzeczą, że tu był sekretny pokój, to jest nasz film i ten balon. To mało dowodów.
Mordo, tu są śmieci. Tu Pennywise wszystko poukrywał.
Ale te śmieci były już, nasze są. W sensie nie nasze, ale były tu, jak weszliśmy od razu.
A. Okej. A czekaj, a patrz tam.
O jest! O Jezu! Patrz!
My to tu odłożyliśmy?
Jest biała, mi się nie wydaje, chociaż możliwe.
W sensie, bo jak wkładaliśmy czy coś, może?
Patrz, otworzyłeś ten, położyłeś tutaj, żeby zamknąć lodówkę, wiesz, prawą ręką się położyło i zamknęło lodówkę przypadkowo.
A. Już się zapomniało.
To jest najważniejsza rzecz, nie zgubmy tego.
Sprawdzamy. A co, trumny wkładamy czy nie?
No raczej nikt nie może wiedzieć o tym. Na razie dobrze nam idzie z ukrywaniem tego.
Dobrze, że jest chłodnia, nie?
<laughs> Kotłownia.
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 Kardo, proszę nikogo tam nie wpuszczać do trumny!
Tak jest!
A my idziemy odpalić naszą kartę na komputerze.
To jest klaun biegający po naszym ogrodzie?
Tak, patrz, przecież to są beczki nasze.
Ej, ale to jest dosyć nowe w ogóle te beczki, ten układ, bo tu był magazyn wcześniej.
A stary, jaką złą kamerę ma słabą. Masakra.
Stary, słabą, kto go nagrywa?
Bez... Nie, nie, już jest dwóch.
Kto go nagrywa? Jak dostaliśmy ukryte zdjęcia, to wszystkie były robione nie tylko naszymi kamerami, nie tylko z naszych filmów, ale robione przez kogoś.
No tak, ej, tak, bez kitu.
I patrz, i tu uciekł w ogóle.
Czekaj.
O co chodzi, że on się tak bawi? W sensie, że uciekł, widziałeś go.
No.
Chował się za beczkami, śmiał, bawił, biegał i nagle spieprzył w prawo.
Stary, my już raz znaleźliśmy bazę w krzakach, ale to te krzaki to jest od drugiej strony domu w ogóle.
I to jest nasz ogród teraz przed wyprowadzką, to sobie wyprowadzamy się, widzowie, z tego domu w ogóle. Nie dlatego, że nas straszy, ale przy okazji, bo nas straszy wszystko, co tutaj jest.
Nie dlatego, że nas straszy. Nie, my jesteśmy odważni.
Po prostu jest źle w tym domu i musimy się przenieść, żeby przeżyć w ogóle resztę życia.
Tak.
Ale ty mówisz, że była baza w ogrodzie, tutaj jest... On biega po ogrodzie, to w ogóle ukrywanie się. O co chodzi? To jest nagranie... Co to w ogóle pokazuje?
A może oni nagrywali jakieś schematy, jak się ukrywać w naszym ogrodzie?
Nic.
Że jak przebiega.
Albo że po prostu byli, żeby nam pokazać, ale to już przeszło, to już było, więc...
Nie, dobra, on chce nas nastraszyć po prostu. Zostawił kartę SD specjalnie i podpisał ukrywanie, żebyśmy wiedzieli, że no.
Żeby nas nastraszyć. O, ma to sens, ma to sens.
Sprawdzamy kolejne. Które?
Czekaj, obniżę się do twojego poziomu.
Obniż. Nice. Które teraz? Wybieraj.
Czekaj, mam eksperyment, ukrywanie lalka i domek. Weźmy z ogrodem, czyli na przykład lalkę weź. To jest, zdaje mi się, że to jest boks czarny?
Czekaj, to jest jakby przeszklone coś.
Nagrywaliśmy ledwo co odcinek w tym boksie, teraz niedawno jeszcze bita śmietana jest po prawej na ścianie.
Ej, bez kitu i on tam stoi.
Ale czemu?
Jaki najgorszy.
Zaczął się szybko kręcić dookoła, szybko kręcić się zaczął.
Tańczy, tańczy, ja!
Ej, jak szybko w ogóle robi...
Jak tam, wiesz co?
Co jest?
No, wiesz jak co? Jak te, No, baletnice, marionetki takie, nie marionetki.
Lalki takie co tańczą, baletnice na tym. Co za typ? Ale czemu w boksie? Jego stopy tu się odbijają w ogóle. Co jest?
Jak on tam wszedł? To jest otwarte?
No niby nie, niby tak. Ej, koniec nagrania się powtarza cały czas, to samo.
Tak.
To było drugie nagranie lalka.
I dziwne, stary, masakra.
Znowu nasz ogród boks. To są miejsca, gdzie pozostawiał wiadomości dla nas, żebyśmy mogli rozwiązać to zadanie. To nie jest po to, że se dla jaj to może robi. Musimy pójść w te miejsca i zobaczyć to.
Czy gdzie, najpierw przy beczkach był, później boks.
Najpierw przy beczkach, a potem w boksie.
Dobra, później sprawdzamy nagranie, teraz idziemy tam obczaić, co jest.
Tak. Tak jest. AG.
On tu gdzieś tutaj to było, nie?
Tu, w tym miejscu dokładnie. Też w ciągu dnia to robił.
No. Tutaj.
Tutaj za to się schował w ogóle.
Tu przebiegał gdzieś.
Tu był.
O kurde, coś tam słyszałem. Stary, folię jakby.
Słyszałeś ten... Taki pisk był przed chwilą, taki długi.
Tak też.
Czasem słychać właśnie takie dźwięki i widzowie nie mogą czasem zrozumieć tego, jak my się tu czujemy, kiedy nagle wychodzi się na ogród i słyszycie taki pisk, krzyk, coś takiego.
No. Coś dziwnego. Ej, mam nadzieję, że chłopaki go nie zobaczyli, bo wtedy się dowiedzą, że go zamówiliśmy. I będzie przesrane.
Gdybyśmy zamówili, to by było łatwiej niż ten clown.
No.
A wiesz, czego się boję w ogóle, bo stoimy przy tych beczkach. Mam nadzieję, że nie trzeba wszystkich otwierać i że i w jednym coś jest. Ale sprawdźmy to.
Ale przecież ich się nie otwiera chyba. A, tak mało, ten.
<laughs> Tego się w ogóle nie...
Sprawdź, która jest. Są zaplombowane w ogóle, zobacz, one są zaplombowane. Sprawdź, która jest otwarta w ogóle. O, to chyba się da. A to nie jest plomba? Za plombę to się gotuje. <laughs> Na plombę to wyrwę. Ale jak to się otwiera? Ej, nie da się, co jest? No ci mówię, że to są plomby.
Patrz, bo to odrywasz, to odrywasz. No. I wtedy to już powinno wyjść. O, tylko co z tym? <laughs> Czekaj, co z tym?
O!
A czego wy tu szukacie?
O Jezu.
Jest właściciel posesji, właściciel posesji.
Dzień dobry.
Czego tu szukasz?
W której beczce jest ukryte ciało?
No.
Mamy mało szans. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 beczek.
Każdy był.
Każdej było. Pan z Ukrainy zostawił tam ciała w środku?
Uuu.
Tylko.
Tylko.
Panie, ale tak nie można takich rzeczy jeść, przecież to jest niezdrowe.
No. Jak? Feliciana dobre pizze. Panie, zostaw Felicianę w spokoju!
Ale to Feliciano.
Feliciana bardzo dobra pizza.
Dobra, to ja idę.
A pytanko, czy nie widziałeś kogoś, kto przebiegał tutaj mniej więcej jakiś czas temu?
Powodzenia!
Widziałem.
O! Uuu!
To nam dużo mówi.
Wiesz,
Mercedes, wyłącz się.
że Zipek może wszystko wiedzieć na ten temat i nie mówić?
A może...
Bo uznaje, że my jakiś content robimy i że nam nie zostawi tego. W sensie, że nam zostawia, to żeśmy...
A, ej, bez hitu. Tak. I najgorsze jest to, że może...
Ale...
Znaczy, najlepsze jest to, że on myśli, że to jest właśnie, wiesz, wszystko prank, żart.
Że prank, żart i tak dalej, a tak naprawdę do momentu, kiedy się nie wyprowadzimy, to wszyscy będą tak myśleć, jak się wyprowadzimy, powiemy im dopiero, że to jest cała prawda.
A później powiemy. I będzie później Zipek taki...
Ja czekam na filmy, w sensie na film jeden, jak wyjaśniam, pokazuję trumnę wszystko ze sobą, na hali nowej bierzemy to i ustawiamy pokój, tak? <laughs> Przenosimy wszystko. Tam, nie no, spalimy to, ej, spalmy to na koniec chaty wszystko.
Na nowym miejscu. Chatę całą w pizdu.
Całą chatę w pizd... Nie no dobra, nie zrobimy tego. Ej, nie da się tego otworzyć, tak serio. O, talerz.
Co tu robi talerz? I to z naszego domu.
Leć, rzucę ci.
To frisbee.
No leć, frisbee dobre jest.
Nie, bo dostanę na mordę.
No to trudno.
Czasem trzeba. O!
Ło, brawo!
Yeah!
Ło, chłopaki!
Aj, i się nie rozbija. Ja sram na to.
Przetrwał.
Idzie tam. Chodźmy stąd.
Wypadł ci talerz.
Ktoś się zabije. O, przypadkowo.
Albo ja...
Ha! Ej, nic nie mamy, nic kompletnie. Nie wiem, czy się śmiać, czy nie śmiać, bo nie mamy żadnych wskazówek, nic.
Ja się spodziewałem, że może chociaż jakiś balon czy coś w stylu Peniego, a tu nic.
Nic, właśnie dlatego to jest dziwne. Przejście po ogrodzie?
Przechodzimy się? Na szybkości.
Ty w tom, ja w tom, krzyczymy.
Dobra. Ogólnie robimy szybki patrol po ogrodzie. Mam nadzieję, że Jack na coś trafi. No bo ja sam nie chciałbym, wolałbym, <laughs> żeby to Jack znalazł Peniego. Albo coś podejrzanego. O kurde, ej. Tam ktoś jest?
To chyba nasi.
Nasi?
Chyba tak.
Kto tam jest? Jack krzyczy, Jack krzyczy. Co jest? Lecę!
Masz coś?
O Jezu! No to co ja biegnę? On zapytać chcę. Mówię, coś znalazł, już Peniego spotkał. Co? No to jest durny, no. Ja mówię, już byłem pewny, że coś znalazł. Zapytać.
Co chcesz zapytać?
A Jezu!
Srałeś dzisiaj?
Nie, a co?
Nie? To idź do toalety, skorzystaj, trzeba rano.
Czemu? Czemu?
Jadłeś śniadanie?
Jadłem.
Tak?
Ale mnie czemu?
To czemu taki ślepy jesteś? To twoje czy nie tak serio?
Nie.
Nie no, nie jesteś ślepy, bo dopiero przyszedłeś, ale... Stary, czy właśnie zapytać miałem, czy chłopaki robili...
To jest choinka, to jest Boże Narodzenie.
Właśnie to samo chciałem powiedzieć, że bardzo fajna nagroda ogólnie, ale skąd to się do cholery wzięło?
Już?
Czy pytanie, czy chłopaki przypadkiem na 10 dni grozu czegoś nie mają teraz?
Kto tak wysoko zawiesił balony? Kto? Przecież nie mamy takiej drabiny.
Kto tak wejdzie? No.
Jak?
No, po drzewach ktoś musiał łazić. Ej, szczerze, co w ogóle to są za balony? O co chodzi? Ale pytanie, czy nie jest chłopaków, to jest, bo...
Ale jak tu ktoś wlazł? Penny dałby radę wejść?
No nie.
Daniel na pewno by nie wszedł.
W sumie Penny tak, on by się teleportował.
A Daniel? Daniel by nie wszedł tu.
Nikt z nas nie wchodził na to drzewo praktycznie, chyba że na chowanym, poczekajcie, coś ziemne.
Czekaj. Nie no, nie ma szans.
Zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, dobijamy 500 000. Kto wchodzi?
Wchodzimy tam, nie ma szans. Tam jest czwórka. Patrz, ej, one są ponumerowane, tak.
Czekaj chwilę. Patrz.
Tu coś jest napisane.
Balony wskażą drogę.
Drogę.
Balony wskażą drogę. Czy to na pewno nie jest chłopaków, bo jeżeli teraz... Ale soczyście wymawiam dzisiaj słowa, o.
Dobrze, dobrze.
Nie, chodzi o coś się oplułem.
A.
<laughs> Nie, że tak dobrze mówię.
<laughs>
Czy to nie jest na pewno chłopaków? No bo skąd ja mam to wiedzieć w ogóle? I ty.
No, mi się wydaje, że powiedzieliby mi to, nie? Nam, że tutaj są balony, żeby ich nie ruszać.
A czy one by może nocy nie wytrzymały w sumie, to by musiało być dzisiaj.
Na pewno. Przecież, stary.
No dobra, czyli zakładamy, że to jest Penny...
Czekaj, czy dzisiaj rano ktoś to przygotował? Penny?
W nocy według mnie. Co jest na balonie?
Nie. Nie wiem, ale
Czekaj, bo przebijesz, a teraz są ważne.
chcę zielonego. Chcę zielonego zdjąć.
Ej, patrz, numer 1 jest tutaj napisane i masz 52.
52. Kropka.
Dobra, widzowie, zapisujcie.
Będę zapisywał. No, ja też będę zapisywał.
I widzowie też w komentarzach.
O!
52 to jest początek.
Uwaga, dawaj dalej do zielonego, bliżej.
No. Ja to zostawiam w ogóle w kieszeni.
Kurde. Czekaj, bliżej jeszcze.
No.
Jest.
Jezu.
Dobra, tu jest napisane 01.
No. Czyli 52.01.
5201.
Dobra.
No dobra, sorry. Dobra, właśnie na to drzewo teraz. Tu masz nogę i tu wchodzisz dosłownie. O kurde. O Jezu, jak mi ała, Grzesiu, co jest? Jak mi jajcami zgniótł! Sorry, nie chciałem! Czekaj! O!
Co za urodziny!
O kurwa.
Jezu, lepszego streama urodzin nie mogę dostać niż to.
Ja nie
Ale jajobranie mi zrobił z głowy.
chciałem na to drzewo wchodzić.
Dawaj, dasz sobie radę, jak spadniesz, to będę cię łapał.
Trzymajcie.
O.
Tam wysoko nie wejdę.
52.01. Co to, 30 urodziny Pennywise'a są, czy co?
O.
Tam wysoko, ale wysoko jest!
To
Ej, to trzeba zdjąć tym.
Pokaż to kamerą w ogóle, widzę, jak już jesteś, to ci jedną rękę odbiorę, trzymaj.
Ale ja tam nie wejdę.
Masz, masz, pokaż widzom. Siebie i z góry nagraj siebie, bo jesteś prześwietlony. O.
4, czwórka i słuchajcie, tam jest napisane 810.
Dobra, zapisuję.
810. 52.01.30. Co?
810.
Chodźcie widzowie, zobaczcie, jak we dwóch wchodzimy na to samo miejsce.
Dawajcie.
Nie, nie martw się ci, będzie mało
Wbijaj to, pan.
Przecież to...
miejsca.
Nie, weź, Jack! To... Złamiesz! Złamiesz! Jack, złamiesz!
O.
Nie! Ludzie! Zabierzcie to zwierzę ode mnie!
Co tam, G? O!
Nie!
Mamy jedną gałąź tylko. Co tam?
Nie!
Ej, to mi przeszkadza.
Zabierzcie go! Drabinę dajcie!
O, dobra.
Błagam!
Nie jest tak źle. A, w oczach mam! Dobra, G. Co tam słychać?
Ja...
Jako twój naczelny kumpel do daily?
Powiem wam tak, Jack jest mistrzem, nie? On niczego się nie boi.
810, nie 4. Ty powiedziałeś 814 czy 0?
8-1-0.
No to ja jestem głuchy jak cholera, to nie musiałem tu wchodzić. <laughs> Dobra, to co?
Jak my zejdziemy stąd? Ja już nie daję rady!
2-4H na tym... O kurde, 2-4H na tym drzewie?
Tak.
Lecisz, mała!
Wyglądasz jak taki miś koala.
No, trochę jest.
Albo bardziej jak leniwiec.
Trochę jestem misiem koala.
Hopsa!
Nie było aż tak wysoko, ale z góry źle to wyglądało.
Nice! Musisz jeszcze tylko wylądować na fotelu.
Ej, muszę trochę poćwiczyć odwagę, nie? Bo jestem w ogóle za mało odważny.
Musisz stawać rano przed lustrem, tak jak wy widzowie. Stanąć, tak wiecie, czapka do tyłu. Tacy nieogoleni jeszcze, dziewczyny też.
Okej.
Patrzycie tak zmrużone oczy.
Aha. Czekaj, zapiszę.
Patrzycie.
Czekaj, gdzie jest mój telefon?
Weź telefon, weź telefon. Patrzycie tak takim okiem delikatnym jednym, bo leniwe drugie zostaje z łóżka wychodzące.
Aha.
I mówicie tak. Ale to jesteś brzydki. I idziecie dalej. <laughs> I to jest motywacja, tak.
<laughs> I to wszystko.
I potem będziecie tak jak ty na drzewie. <laughs> Jeżeli tak będziecie robić.
Ja...
Macie pozytywnie myśleć i mówić, że będzie wszystko zajebiście po prostu.
Będzie! Będzie zajebiście!
Jesteście piękni!
Jesteście! Ja też.
No, a my idziemy zobaczyć nagrania.
I ty też. Dobra.
Artur, też jesteś piękny, więc wszyscy jesteśmy.
Akcja.
Dobra.
Wróciliśmy, udało nam się trochę zmachani jesteśmy i mamy do odkrycia domek.
Ale mi się jeszcze ręce trzęsą, stary, ze stresu. Wiem, widzowie, że to wyglądało na nisko, ale <laughs> naprawdę się bałem. No ja jestem niestety...
Aż tak nisko nie jest, no.
Może masz lęk wysokości?
Stary nachowany u Ernesta chodziliś na dach basenu.
Może, no właśnie. A, bez kitu.
No, ale było sucho na szczęście wtedy, więc wszystko się udało i to jest ekstremalne.
Dobra.
Domek i eksperyment. Strasznie bym chciał otworzyć eksperyment. Ale nie możemy tego zrobić, bo jeszcze czuję, że ogród jest kolejną rzeczą.
Domek, mhm.
Domek to jest ogród. Ej, dlaczego są cztery głowy Pennywise'a w jednym miejscu w domku?
I jak to jest możliwe?
Ej, bez jaj.
6 sekund trwa nagranie i wszystkie głowy w czterech oknach są. Patrz tu, po prawej, po lewej, na górze. I wszędzie jest ta sama głowa praktycznie. To samo macha w lewo, w prawo, ale jakby inaczej też, że musieli to...
To są oddzielne osoby jakby. Cztery... Nie!
Nie, nie!
Nie! Cztery Pennywise'y?
W sensie niemożliwe jest możliwe i niemożliwe. Możliwe, bo strasznie dużo rzeczy jest przygotowane na ogrodzie, dużo kamerzystów. Czy to jest grupa Pennywise'ów, które się kręcą nawzajem i robią różne akcje?
Psychopaci?
Czy to może być tak, że w każdym odcinku mieliśmy innego Pennywise'a zupełnie, ale tak samo wyglądający?
Możliwe. A co jeśli to jest rodzeństwo? Przecież on nam tłumaczył, że on był dzieckiem, który klaun mu zabrał balonik i tak dalej, więc może...
Balonika i tak dalej. I nie wspominam co o rodzeństwie, ale mógł mieć.
Albo po prostu innych zwerbował.
Ja pierniczę, ej, ale przy domku coś jest. Czyli w domku coś jest. W takim razie. Czy oglądamy eksperyment? Ja bym obejrzał eksperyment, bo już...
I sprawdzałem później domek i...
Tak. A w ogóle chwila, co to znaczy na tych balonach ten kod?
A wpiszmy może go, co? Wpisujemy go. Ile tam było?
No.
Oś...
Ja mam to zapisane.
50? A, masz, dobra.
Tak.
Dobra.
Widzowie też pewnie pisali w komentarzach, więc byśmy sprawdzili w komentarzu, nie?
Dobra, pokaż, ile to jest.
Słuchajcie, to jest tak.
No. No.
52.01 30 810.
Tak, 30. No. 1, 0. Dobra, wygląda to, że nie ma takich współrzędnych na mapie. Nie ma czegoś takiego. To jest pół kodu dopiero. Czyli zostaje na to, że na ogrodzie jest więcej balonów jeszcze, o których my nie wiemy. I musi albo jest w jakiś inny sposób ulokowane są te numerki po prostu.
Mhm.
Bo niekoniecznie mogą to być balony, może to być po prostu jakiś kod, który jest gdzieś zapisany w jakiś sposób.
Gdzie?
Musimy po prostu uważnie patrzeć.
Dobra panowie, albo oglądamy eksperyment, albo idziemy na ogród szukać dalszych wskazówek. Bo ja czuję, że jeszcze mogą być, skoro to jest kod.
To co? Ogród?
G, podejmij decyzję ostateczną. Czy balony, czy eksperyment?
Tam jest zipek, chyba.
Zipek, eksperyment czy balony?
No, wybierz.
Balony.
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 No to balony.
Czy idziemy na balony?
Czy idziemy na balony?
Sprawa prosta.
Ej, zobaczcie, że znowu, chłopaki, jest ognisko.
No, to prawda.
Za każdym razem coś jest spalane u nas w domu. Ja wiem, że chłopaki palą u nas wieczorami ewentualnie kartony.
Coś jest spalane, k***a.
Coś jest spalane, no spalone.
No, coś jest spalone, no.
Ale ciekawe, co jest w środku. Ja bym nie chciał tego otwierać w sumie.
Znaczy, to trochę wygląda na to, jakby ktoś spalał jakieś dowody cały czas.
No. Patrzcie tam kamerą. To jest, co to jest to żółte?
Drzewo.
Liść, liść, no jest jesień, stary.
A taki liść wielki?
A nie, chyba nie.
Nie. Czekaj.
Gdzie?
No tak, Jack ma rację. Zobacz.
O! Patrz!
Balonik!
Ej, a co jeżeli zapalone ognisko to miała być podpowiedź do balonu, bo byśmy tylko stąd to widzieli?
Patrzcie, co się pali, panowie. Patrzcie, co jest spalane.
Balony?
To pali hajs.
O!
Patrz, stuwa, stuwa.
Bogaci youtuberzy.
Znalazłem stówę w ognisku. Czuję straszny niepokój w ogóle.
I patrz. Kolejny jest numer 1 napisany od dołu. Od dołu są w ogóle ponumerowane. Są.
Jedynka.
Jest 21 kropka. Zaczyna się szerokość.
Czyli to jest pierwszy też.
To jest też pierwszy balon tej nowej kombinacji w takim razie.
I
Tak, no.
Czyli to jest szerokość, czyli 21.
pierwsza liczba.
Artur, dopisz 21 tam.
Mhm.
Kolejny.
Ej, dobra, jak łatwo było wejść na tamten dom.
Nie, Jack, weźmy to ściągnijmy jakąś drabiną.
Mam pomysł idealny.
Jak to zamontował ten Pennywise?
Odsuńcie się i to mocno odsuńcie, bo nie wiem, czy trafię w co i...
Rzucasz to... Czekaj, Jack, bo to nie jest nasza.
A jak przybijesz balon...
To nie jest nasza lodówka.
Jack! Jak przybijesz balon, nie będziemy znali kurde kodu.
Dobra, to powiem ci kod 05. <laughs> Bo jest od dołu, ale chcę to zrzucić.
Aha, okej.
I tam zipek przychodził. A!
A!
To ja w to.
Dobra, trzeba wbiec pod drzewo.
Teraz ja rzucam.
Nie, no da się na to wejść.
To się nie... Uuu! Ile balonów tu jest w ogóle?
Patrz!
Tam po lewej. No. Przestań swoim własnym kałem rzucać, uspokój się.
Dobra, uwaga.
Jak małpa w zoo.
No.
Teraz naprawdę spada to.
Ło, brawo!
Gratulacje. Dobre, dobre.
Dupą siadam.
Gratulacje. Jest pan w stanie teraz rozwalać wszystkie balony na całym świecie. Dostaje pan order.
Nie, wiecie jak go rozwalcie? Brzuchami. Ściśnijcie się.
O.
Jak na weselach kiedyś.
Jak na weselach, takie paździerzowe zabawy.
3.
I to będzie mocno?
Nie. 4.
A, kolana! Czemu kolana tak poszły?
Nie wiem! Dawaj, to musisz tak zrobić.
To musimy przy... Dawaj, bij go!
O, I końcówka, i przypadek się.
Nice! Bardzo dobrze on
Ja nie chciałem właśnie uniknąć, chciałem tego wszystkiego, co wy robicie, panowie. Co my tu mamy? Ej, patrz, jest dłuższa wiadomość.
Ej, napisałem coś jest. Dobrze wam idzie.
Dobrze wam idzie.
<laughs>
Niedługo się spotkamy.
Jak? I buziak tam narysowany jest.
Ale nie ma kodu.
I to buziak.
Pokaż, czekaj.
O, jaki piękny buziaczek. Ej.
Jak on nas podgląda z oczu.
Czyli panowie następnego balona przebijacie razem z Penym.
O nie!
O nie, albo nie.
<laughs> Nie, tylko nie z
W końcu zabawa dla nas.
Jak to wsadzili tam?
Ej, ja tego nie kumam akurat, szczerze.
Jak? Jak on tam wlazł?
<laughs> Nie wiem jak, ale rzucaj cokolwiek w to, żeby to zrzucić.
A cyfra?
A.
Widzisz cyfrę, Jack?
Tak, zaraz zobaczę. Czy ja mogę się nauczyć rzucać? Nie, no, melepetem mobilem. Co tu się dzieje? Jest bardzo wysoko. Masakra.
Uwaga! Uwaga, leci!
Dobra, odsuń się teraz, Jack, bo ten wziął jakiś wałek drewna.
O matko boska.
<laughs> Nic nie
Ale rzut dobry, trzeba przyznać.
O, blisko.
Jak?
Co to w ogóle jest za drzewo?
Pennywise normalnie robi nam takie zadania, że to jest hit, nie?
Dobra, ścinam drzewo.
Dobra, lecisz.
O!
Młot to jest mój
Nie
Kurna.
artefakt.
wierzyłem w to szczerze, nie wierzyłem.
Rzut młotem to twoja dyscyplina, Jack.
Tak, od zawsze miałem młot w rękach, od kiedy się urodziłem, więc tak zostało.
0-2. I to jest trójka, trzecie.
0-2. Ostatni, albo tamten jest ostatni.
Gdzie jest ten balon kolejny?
Gdzie jest kod? Musimy wymyślić. No strzałów mamy bardzo dużo, bo jest bardzo dużo, 100.
Widzę, stary, my mieliśmy iść do domku, przecież tam, zobacz, widzisz balony?
O człowieku.
Czemu? Zapomnieliśmy, że domek mamy ogarnąć. To jest gra oddzielna.
2, 3, 4.
Pokoje są ponumerowane.
Ej, to jest gra. Zostawiamy to i chodźmy eksperyment zobaczyć.
Dobra.
Ten kod wpiszemy i wymyślimy dwie ostatnie cyfry po prostu.
Dobra.
Dobra, trzeba wpisać kod.
50.
5201 30810.
Dobra.
Co jest dalej, Artur? Jezu, ja nie pamiętam nic z tego drugiego.
Artur ma zapisane. Ja też nie, ja też nie.
Nie mam szans nawet.
Ale stary, chodzi o to, że tych dwóch cyfr ostatnich nam brakuje, a te dwie są najmniej istotne, bo to jest, wiesz, bardzo już blisko.
20? 21? Zbliżona lokalizacja, dobra.
Tak.
Chyba że są najbardziej. No.
21.0502 i nie mamy trzech cyfr, na to by wychodziło. Coś ci wychodzi? Wpisz, a wpisz po prostu 000.
Wpisz losowe. O, albo wpisz 00, no.
000. A później będziemy 001.
Czekaj, znalazł! Ej!
Jest coś?
5201 308 10 21 i ten 0
Zbiornik wodny?
Aquapark jakiś.
001 wpiszę. Ej, patrz, 001 to jest to samo, 002
To jest to samo cały czas.
No.
Też to samo.
003.
Też to samo.
Wszystko jest to samo. Ej, ale...
A ta kropka, patrzyliście na tą kropkę?
A,
Ej, chwila! Co? Czemu tu to pokazuje to, a tu jest tu?
to kropka się zmienia.
No bo to jest...
Ej, czekajcie.
Tu masz 007 w ogóle, widzisz?
No tak, ale to w ogóle jest inny kod zupełnie.
No. Mapy.
Co jest na Street View? To jest las gdzieś.
To nie jest las, to jest droga.
To są tory!
Tory kolejowe!
Żartujecie?
Patrz, tak! To są tory kolejowe.
A kiedyś goniliśmy Penny'ego tam.
Na samym początku po torach kolejowych, dokładnie. A to, o czym oni mówili, w sensie to, co pokazuje zdjęcie, znajduje się konkretnie o tu dopiero. Patrz, czekajcie. Zbiornik wodny znajduje się tu.
Aha.
Patrzcie tu. A lokalizacja nasza znajduje się tu.
Tory.
Tu jest zbiornik, a tu jesteśmy my. To jest różnica kilku kilometrów, a to jest dla nas różnica jednej cyferki na końcu.
No.
Ja pierniczę.
Ej, bez kitu.
Dobra, czyli mamy to. Zajebiście. To znaleźliśmy lokalizację prawdopodobnie jakiegoś domu Pennywise'a czy coś, żebyśmy się spotkali z nim, ale to w ogóle teraz nie możemy tego zrobić, bo czekamy na eksperyment.
Czekaj. Jak domu Pennywise'a, jak to są tory? Przecież nie ma domu w torach.
W sensie bardziej do domu. Chodzi mi o to, że miejsce, gdzie mamy się z nim spotkać potem, bo na razie nie wiemy, co mamy z nim robić.
A. Coś.
SMS-a nie dostaliśmy nic.
A co jeśli kogoś porwał i przywiązał do torów i po prostu nam No.
I mamy go uratować teraz, w tym momencie, to obejrzyjmy eksperyment.
No, obejrzyjmy, dobra.
Eksperyment, patrz, start. To jest winiarnia. Pennywise wychodzi z winiarni. Ale nie ma godziny w ogóle podanej ani nic. To są nasze kamery? Dwie? Nie.
My mamy z góry w ogóle takie kamery dwie z góry dosłownie. Czy jeszcze się jej skacze?
On nie używał naszych kamer w ogóle.
Co to jest po lewej?
Co to jest?
On czymś się bawi, a to jest kołdra. Przykrył coś.
Kołdra?
Coś przykrył.
Włosy jakieś tam są. Tam ktoś leży! Tam ktoś leży!
Nie! Kolorystycznie do włosów Pennywise'a w ogóle są. Ej, zabrał dokumenty z szafki jakieś.
Co to za dokumenty?
Co on eksperymenty? To jest eksperyment na człowieku i ma dokumentację.
Ale...
Patrz, co jest w środku. Jakaś ręka, jakiś nóż Dextera.
To jest... Co ty gadasz?
I jakiś... No nie wiem, co to jest akurat.
Ej, ta ręka też jest od nas skali, stary.
I na to leży jakaś... Coś... Kurde.
Ślady jakieś. Ja nie mogę tego na YouTube powiedzieć, ale to wiesz co to czerwonego?
Wiem, co to jest, ale pytanie, czy to teraz jest w tym momencie u nas.
Czerwone.
Przykleił coś.
Tam są jakieś krzaki w ogóle? W winiarni od kiedy?
Nie wiem, nie mam pojęcia, co, ale się bardzo dużo zmieniło rzeczy.
Biurko?
Patrz, maska jest!
Inna maska druga. Czy on ma... Czy drugi
Czy on tworzy drugiego klauna, albo... Czy on tworzy klauny? Skoro były cztery w domku, to on tworzy kolejnego. To jest eksperyment tworzenia ich?
O, czekaj.
Ludzi zwykłych zamienia w klauny.
Stary, ten clown, nie wiem czy nie był stary na radiologicznej, ten drugi.
Aha, ale ta maska w sensie.
No, no, to jest...
Teraz, co byliśmy ostatnio? To była inna maska niż zwykła i to chyba ta była.
To nie był Pennywise wtedy tam.
Tylko że strasznie szybko uciekaliśmy, więc ja nie jestem... Czyli po magierze tak wyglądają.
I on, stary, mu coś albo przeszczepia, albo mu coś wstrzykuje, żeby był szaleńcem. Tak, przecież ludzie po narkotykach tak się źle zachowują.
I przetwarza z ludzi, robi Pennywise'ów, klauny po prostu.
Dziwnie. Tak, bo wiesz, jakiś opium im wstrzykuje czy coś i wiesz, oni szalenie, no szaleje dostają, no.
Reagują, <laughs> szalenie reagują potem.
Szalenie reagują.
Ale tak serio, pół śmianiem się, pół nie.
Jezu.
Zobaczmy, co dalej się w ogóle stało.
Co tam jest, czy jest jakaś kłódka?
Ej, ktoś go kręci cały czas w ogóle, tak abstrahując już. Jakie kilka kamer ma.
Bez kitu.
Ej, on kręci cały eksperyment ogólnie.
No.
Po prostu. Przerabiania tego. Ej, to jest psychopata. I to taki srogi psychopata. Nie taki jak ty. To ty jesteś chillowy.
No.
Patrz, jak go nabija w ogóle!
Ja pierdzie.
Nożem mu obcina włosy kawałki!
Koniec! Koniec tego. O, fuck!
I to w naszej winiarni. W naszej winiarni.
Wszystko w naszym domu, idziemy do winiarni, chodź! Znowu jest Wiktor w środku.
Przecież już
Stary. Jest cały czas to coś, podejdźmy eksperyment, chodź. Ej, ale...
Nie, nie.
Co to jest? Patrz, wszystko zostało. Kosmyk włosów. Jakaś tablica, taśma, młotek. I ta dokumentacja.
Dokumentacja pacjenta. Sprawdzisz to?
I patrz, to jest maska normalnie.
Ale czekaj, bo on już tą osobę zabrał stąd.
Włosy.
Tu leżał ktoś.
Albo mu się nie udało w ogóle tego zrobić.
Tu leżał ktoś.
Albo mu się nie udało tego zrobić.
Myślisz?
No, jest taka szansa, że mu się nie udało.
Patrz, jeszcze ta taśma przykleił tu kamerę albo coś.
Stary. Myślisz, żeby mu się udało, kiedy by maska została? Czy ona po prostu... Nie no, musi być na twarzy ta maska.
Mi się wydaje, że po prostu zabrał tą osobę. Nie wiem.
Bo się nie udało i wyrzucił ją.
No.
Wyciąg z aktu urodzenia.
Ej, patrz.
Ej, akt urodzenia jest tutaj!
Żartujesz.
Wyciąg z aktu urodzenia.
Tak.
Mhm.
Ej, to jest wyciąg z aktu urodzenia.
Z którego to roku jest? Czekaj, z którego to roku jest? 67.
67 rok? 1967, 23 sierpnia 1967 rok. Urząd... Ja pierniczę. Ej, ale jazda!
Jack, ty jesteś tu na zdjęciu.
No.
To jesteś ty. Tutaj. To jesteś ty. To jest twoja czapka.
No jestem.
Co ty tu robisz? Wytłumacz się.
Co robię do domu normalnie, jak człowiek coś mi z ukrycia zdjęcia robi, a potem mnie pewnie na tym stole postawi, każe mi eksperymenty robić. Ej, ja uważam, że to jest chore dosyć, a my mamy domek na drzewie do sprawdzenia w ogóle. Nie byliśmy jeszcze w paru miejscach w domu, więc ja bym zamknął w ogóle te drzwi i byśmy lecieli dalej.
No.
I zostawmy na razie to po prostu, bo ja nie wiem, co tu się dzieje i nie mamy wystarczającej ilości odpowiedzi, a musimy jechać do tej lokalizacji też.
Tak. Musimy.
Więc musimy zdecydować, co robimy dalej.
Ale czekaj, bo musimy też zgrać pliki i wszystko ogarnąć. Więc przecinamy nagranie i lecimy do domku.
I lecimy zobaczyć ogród jeszcze dalej.
Tak jest, więc widzowie, zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Yo!